Witajcie w następnej degustacji. Tym razem mam angielski gin. London Dry Gin Bloom. Bloom ręcznie robiony przez najstarszą destylarnię ginu w Anglii. I kto to może być? To może być tylko i wyłącznie G&J. Ha, ha, ha. Robią teskowe giny, różne takie robią. W każdym razie głównym destylatorem jest Joanne Moore i wybrała trzy główne składniki do tego ginu. Jest to rumianek, jest to pomelo i honeysuckle. Ojejku, jak to się nazywa po polsku? Może mi przypomnicie w komentarzach. Myśl puchatku, myśl, nie pamiętam. Wiciokrzew. No ale jest. Ale jest ładna butelka, taka prostokątna troszeczkę. Tutaj ładne takie wytłoczenia. 1761, nie wiem skąd to wzięli. No i tyle, nie? Jest tu się podpisała, taki kraftowy gin, super, nie? Z koreczkiem. Proszę. Tutaj jak folikę zdejmiemy, on jest całkiem inny, jest fioletowy taki. Ale też pisze Bloom na nim. 40%, czyli dobrze, ale jest też koszerny. Proszę bardzo, jest tu taka koszerna wizytówka. I tak. Albo eksportują do Izraelu, albo Jest to na rynek brytyjski dla dosyć dużej społeczności żydowskiej w Anglii. Szczególnie tutaj w Gateshead, gdzie jest <laughs> chyba najwięcej w Europie ortodoksów. I właśnie to jest ten gin kupiony w Tesco w Gateshead. Także może dla nich specjalnie był tutaj wzięty. Taka lekko zielona butelka. Natomiast gin jest oczywiście bezbarwny. Troszkę się zdziwiłem, jak zobaczyłem tylko trzy składniki, a nigdzie nie było jałowca, ale w aromacie jest dużo jałowca. To jest pocieszające. Troszkę cytrusowych nutek, to chyba pomelo. Ale też dużo takich bardzo alkoholowych, acetonowych prawie że nutek. No, dosyć mocny ten alkohol. No ale są też takie jakieś kwiatowe nutki. No, nie mogę powiedzieć dokładnie, że to jest rumianek, ale są kwiatowe nuty. Okej, dobra, spróbujmy. Wasze zdrowie. Muszę powiedzieć, że pierwsze wrażenie jest nawet ciekawe. Gin jest dosyć delikatny, lekko słodki, przyjemny. Jest dużo oczywiście jałowca, ale jest taki kwiatowy, troszkę cytrusowy. Natomiast później wchodzą takie dosyć mocne, pieprzowe, prawie że ogniste nuty alkoholowe, co trochę burzy przyjemne wrażenie, ale ogólnie jest w porządku. Szczególnie to pierwsze wrażenie sprawia niesamowitą przyjemność. Muszę powiedzieć, że będzie to dobry mikser, znaczy dodatek do mikserów, nie? Baza do fajnych koktajli, bo nie jest bardzo mocny, jest taki właśnie delikatny. Czuć oczywiście jałowiec i to wystarczy. Troszkę cytrusów, troszkę właśnie tych takich kwiatowych nut, lekko słodkich. Jest ok.
Nie jest to może ekstra super jakiś gin, ale jest dosyć przyjemny, jest tani. Ja go kupiłem co prawda w przecenie. On kosztował 13,38 funta. No to jak na 0,7 gin jest ok. Naprawdę bardzo fajna cena. No, może być. Jak dla mnie może być. Taki delikatny do koktajli. A nawet jeżeli wypijecie samego, to też jest fajny, bo jest delikatny. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się ten gin. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym filmie na kanale, też będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie. Cheers.